Zawodnik UFC. Ostatnio stoczył dramatyczną walkę 20 marca w Anglii na gali Cage Warriors z Darrenem Stewartem. No to była krwawa walka, krwawa łaźnia. Przypominała mi się taka pamiętna walka bokserska Abrahama z Mirandą, którą określono jako łaźnia w Wetzlar. U ciebie to była łaźnia w Anglii.
Co za fantastyczna noc boksu. Tu będą padać bomby największego kalibru. Przygotujcie się Państwo na wielkie grzmoty.
No, zupełnie <laughs> krew zalewała i ciebie, i rywala. No jak teraz wspominasz tę walkę?
Znaczy, no, rzeczywiście tej krwi było sporo, tylko wbrew pozorom tam wcale nie było żadnej poważnej kontuzji. Po prostu tam było drobne, delikatne rozcięcie na głowie, ale rzeczywiście tej krwi pojawiło się sporo i troszkę to rzeczywiście utrudniało, bo był taki moment, że ciężko widziałem na jedno oko, bo ta krew się dostawała do oka, no i było ślisko po prostu bardzo. A że ja lubię, że tak powiem, być blisko przeciwnika i bliski kontakt, no to utrudniało to trochę.
No wyglądało to strasznie. Ile szwów ci założono?
No właśnie to jest zabawne, bo to są raptem 3 szwy.
No to rzeczywiście, to szybko się zagotowało.
No to mówię, to była drobna rana, tylko no nie wiem czemu po prostu dużo krwi się pojawiło.
Nie byłeś faworytem tej walki, walczyłeś o wagę wyżej, spisałeś się znakomicie, wszyscy sędziowie dali ci wszystkie rundy, no także duży sukces. Gratulacje chyba zbierałeś od wielu osób.
No, sporo osób się do mnie odezwało po walce, to prawda. Z tym, że jest tak, że tak naprawdę w większości swoich walk nie byłem faworytem i ja lubię bić się z takiej pozycji, kiedy jestem trochę skazywany na porażkę. Więc dla mnie to jest komfortowa sytuacja dość.
Walka odbywała się w czasie, kiedy już panowała w Anglii ta epidemia koronawirusa. Jak wyglądały zabezpieczenia na tej gali przed tym wirusem?
Znaczy tak, no, gala odbywała się oczywiście bez kibiców, tylko do programu telewizyjnego w studiu. Było mocno ograniczona liczba osób na miejscu. Były tylko osoby, które rzeczywiście musiały uczestniczyć w produkcji czy w samych już zawodach, że tak powiem, sportowych. Kontakt między tam drużynami też był mocno ograniczony. Byliśmy przez tamte parę dni, co byliśmy na miejscu codziennie, dwa razy dziennie sprawdzani pod kątem jakichś objawów, temperatura, czy żeby po prostu tam ryzyko jakiegoś rozprzestrzenienia się, że tak powiem, choroby było jak najmniejsze.
Wróciłeś do Polski, jak rozumiem, zdrowy, bez wirusa, jesteś na kwarantannie, tak?
Tak jest, siedzę w domu na kwarantannie, ale czuję się dobrze, więc wydaje mi się, że wszystko jest okej.
Policja cię sprawdzała, czy przestrzegasz warunków kwarantanny?
Raz się zdarzyło.
Raz, no to dobrze. Walczyłeś na gali Cage Warriors, no ale walka była, zaliczono ci do statystyk podobno UFC, czyli w UFC masz bilans teraz 4 wygrane, 1 porażka. Czy to się zgadza?
Zgadza się, zawodnik, z którym walczyłem, również jest zawodnikiem na kontrakcie UFC i po prostu było to może tak niespotykane rozwiązanie, ale po prostu walkę z gali UFC przeniesiono na inną galę, ale jakby na tych samych warunkach co walki UFC.
Co dalej z twoją karierą? Miałeś jakieś sygnały z UFC, no bo masz niezły bilans, świetnie się zaprezentowałeś w tym ostatnim pojedynku. Były jakieś sygnały, co dalej będzie z tobą?
No nie, no w tej chwili jest taki moment, że ciężko przewidywać, co będzie dalej, bo tak naprawdę nie wiadomo, jak będą wyglądały następne jakieś gale, więc na razie żadnych rozmów nie było.
Wszyscy, tak jak przygotowywałem się do rozmowy z tobą, <laughs> to znalazłem wiele takich informacji. Wszyscy podkreślają, że masz jakąś nieludzką siłę. Skąd ta siła? No, nie wiem, ciężki trening, naturalne predyspozycje, może coś innego. Jak to wygląda?
Znaczy, to już ciężko mi się odnieść, może determinacja w walce, ciężko mi powiedzieć, ale nie no, rzeczywiście trenuję, zawsze ta siła gdzieś tam, zwracałem mocno na to uwagę i zawsze starałem się, żeby była moim atutem. I rzeczywiście no, niektórzy zawodnicy mają jakąś tam, ich domeną jest, nie wiem, szybkość, innych jest właśnie siła czy wytrzymałość. No u mnie rzeczywiście czuję często przewagę siłową nad przeciwnikami, no ale za to muszę tej siły używać, żeby przykryć jakby inne walory właśnie moich przeciwników.
Nie walczyłeś rok i 4 miesiące, tam miałeś taką przerwę, miałeś kontuzję barku. Wyleczyłeś ją już na 100%, czy jeszcze się odzywa i musisz uważać trochę?
Znaczy nie, no generalnie nie przeszkadza mi już w treningach. To nie była kontuzja barku, tylko, znaczy barku też, ale klatki piersiowej. Ja zerwałem mięsień piersiowy. Miałem tam operację w międzyczasie i w klinice MML, gdzie tam rzeczywiście no, potrzebna była pomoc i w tej chwili już jest wszystko okej. Robię jeszcze cały czas rehabilitację, ale to już tak myślę bardziej w tej chwili prewencyjnie, żeby po prostu kontuzja się nie odnawiała.
W Anglii walczyłeś w wadze średniej, wcześniej występowałeś w półśredniej. Co dalej? W której wadze będziesz występował?
No to już też rozmawiałem z trenerem po walce, jeszcze mam wrócić do rozmowy, czy właśnie jest warto jeszcze zbijać te kilogramy na półśrednią, czy nie lepiej zostać średniej, ale to jeszcze muszę omówić z trenerem, a to już po kwarantannie. No teraz jest taki dziwny czas, no trochę jest wszystko zwolniło i no, z pewnymi decyzjami można chwilę poczekać.
Jasne. No jak w tym wolnym czasie się odnajdujesz? Czy to jakieś masz refleksje, czy w jaką stronę to pójdzie? Czy dostrzegasz w tych kłopotach też trochę dobrego?
No ciężko tutaj dostrzegać coś dobrego, no bo jednak to jest dość...
No jesteśmy, przypuszczam, więcej na przykład ze swoją dziewczyną. No.
Nie no, w tej chwili, znaczy mi się na pewno przyda, ten tydzień się przydał, żeby odpocząć trochę, poleczyć. Tam może jakichś większych obrażeń po walce nie było, ale przydał się ten czas, żeby po przygotowaniach odpocząć, a no nie wiem, no mam nadzieję, że w miarę szybko będzie się sytuacja tak zmieniała, że będzie można wrócić już do normalnego trybu pracy.
Skąd twój przydomek The Butcher, czyli rzeźnik?
No to myślę, że no tym razem akurat co prawda to Butcher krwawił, ale no zdarzyło się mu tam parę dość krwawych walk w mojej karierze i to się wzięło tak naprawdę raczej chyba od komentarzy ludzi, którzy oglądali moje walki i bardzo często przewijało się tam ale rzeźnia albo tego typu sformułowania, no i już tak zostało rzeźnik.
Rywal jest, czy jakiś, który może byś chciał zawalczyć, może rewanż z tym Brazylijczykiem Prazeresem, którym przegrałeś w przedostatniej walce. No, brałbyś takie rozwiązanie?
Ciężko będzie o rewanż z nim, ponieważ on jest w tej chwili zawieszony bodajże chyba na okres 2 lat, bo po walce ze mną wpadł na testach antydopingowych, więc pewnie tutaj ciężko o taki rewanż. Ja generalnie nie mam, no nie zdarzyło się jeszcze, żebym dostał jakąś propozycję od UFC i odmówił. Ja raczej czekam na to, co zaproponują i chętnie podejmuję wyzwania. Wiadomo, że nie jestem już najmłodszym zawodnikiem, więc liczę, że po prostu zostaną przede mną postawione w tej chwili już jakieś poważniejsze wyzwania.
Wspomniałeś o tych testach antydopingowych, na których spadł twój były rywal. Ty też jesteś tam, miałeś być przynajmniej kontrolowany. Wiem, że musiałeś podać swoje dane, jak uczestniczyłeś teraz w tym programie Ameryka Express, ale chyba nie znaleźli cię tam, bo byłeś <laughs> gdzie tam? Podróżowaliście po Gwatemali i Kolumbii, tak?
Tak jest, zgadza się. No, w czasie trwania programu nie było kontroli, ale generalnie kontrole są dość regularne. Już nawet ciężko mi powiedzieć w tej chwili ile razy, ale zdarza się, że przychodzą do domu, do pracy czy na trening i są przeprowadzane te kontrole.
Jak wyglądał ten twój udział? No, chyba byłeś tam z Marcinem Różalskim w tym programie Ameryka Express. To polega chyba z tego, co czytałem, na tym, że musieliście za $1 dziennie się utrzymać i podróżować, tak?
Tak jest, no tam podróżowaliśmy autostopem głównie i ten, no fajna przygoda generalnie. Z Marcinem też było dość wesoło. I więc tak, no ale generalnie w programie chodzi o to, że mamy tam $1 na dzień i musimy przedostać się z punktu A do punktu B i zorganizować sobie za to jedzenie, więc bardzo często po prostu liczyliśmy na pomoc ludzi tam miejscowych, że gdzieś tam nas przenocują. Zdarzało się, że dostaliśmy też jakąś, nie wiem, kolację czy śniadanie u ludzi, u których spaliśmy. No generalnie program polega na tym, że musimy liczyć dość mocno na pomoc miejscowych ludzi.
Jakieś wnioski z tego programu wyciągnęliście? No bo gdzieś tam chyba czytałem czy słyszałem, że miałeś takie wrażenie, że najchętniej pomagają ludzie, którzy są najbiedniejsi.
Tak, to zdecydowanie było widać bardzo często. Zdarzyło się kilka razy, że spaliśmy u ludzi w warunkach, że no widać było, że ludzie mają bardzo ciężko, że nawet nie wiem, to, że nam dali na kolację jakąś jajecznicę czy ten, że to było dla nich tam dość sporym trudem, że muszą się podzielić swoim jedzeniem. A już jak byliśmy w jakichś takich miejscach, gdzie byli ludzie, którzy mieli dużo lepszą sytuację, że tak powiem, finansową, to dużo mniej chętnie podejmowali jakąkolwiek pomoc, czy nawet byli mniej otwarci na jakiekolwiek rozmowy z nami. To ewidentnie było widać w czasie trwania tego programu.
Wiem, że nie możesz zdradzić szczegółów, ale daleko zaszedłeś tam w tym programie, czy ty już <laughs> jak to wygląda? Coś tam możesz uchylić rąbka tajemnicy?
No już były pokazane bodajże chyba 4 odcinki. Odpadliśmy po czwartym, ale jeszcze wrócimy. To jeszcze się pojawimy na chwilę.
<laughs> No to fajnie. Jakie są teraz marzenia i cele Bartosza Fabińskiego?
W tym trudnym czasie.
Znaczy ja na pewno chciałbym, żeby to się jak najszybciej skończyło i chciałbym móc wrócić na matę i zacząć się przygotowywać do następnej walki, bo tak jak sam pan wspomniał, ja jestem po półtorarocznej przerwie spowodowanej kontuzją. Wcześniej zrobiłem dwie walki, przed którymi miałem z kolei trzyletnią przerwę spowodowaną też jakimiś problemami ze zdrowiem, problemami rodzinnymi. Więc myślę, że ten czas ucieka, ja bym chciał jeszcze parę walk ciekawych stoczyć, więc chciałbym po prostu, żebym jak najszybciej mógł wrócić do startu.
To kiedy wracasz do treningów?
No, w tej chwili jest to uniemożliwione, wszystkie kluby są pozamykane, ja ten tydzień sobie odpuściłem, już od tego tygodnia chcę zacząć coś tam samemu się ruszać, no ale żeby móc się przygotowywać, to będę potrzebował wrócić na matę i zacząć się znowu ćwiczyć z kolegami, więc czekam troszkę na rozwój wydarzeń.
No to ja rozmawiałem niedawno z Gamrotem i Mańkowskim i oni trenują w lesie, na polanie, po prostu ćwiczą na odludziu. No, ty wyobrażasz sobie taki trening?
Jasne, że tak, bo się zdarzało. Ale no nie oszukujmy się, to jest raczej trening taki, żeby utrzymać jakąś tam formę, żeby uniknąć spadku formy, no ale ciężko się w takich warunkach przygotować do kolejnych startów, prawda? Bo jednak nie wiem, możliwość robienia sparingów czy trenowania w grupie jest podstawą, żeby przygotować się.
Dzięki za rozmowę. Dostarczyłeś nam dużo emocji, walcząc w Anglii. No to była niesamowita <laughs> walka, jak to oglądałem. Gratuluję ci jeszcze raz sukcesu. Trzymaj się dzielnie, wysoko gardę przed tym koronawirusem.
Dziękuję bardzo.
Nie daj się, wracaj. No i do zobaczenia. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo.